Gofry z wczoraj, ale podgrzałam je w airfryerze. Ja mam taką wersję z jajeczkiem, jajko idealne wyszło, a dzieci na słodko z dżemem z owocami. Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj się z Wami witam z Bolesławca. Miałam tutaj rano wizytę beauty, bym powiedziała. A teraz lecę do Mrówki, bo wracam i czekają na mnie pomidory, ale ani ja, ani mama nie mamy już zapasu nakrętek na słoiki, więc wpadnę i coś kupię. Chociaż boję się wchodzić, że jak zobaczę te wrzosy i te wszystkie inne cuda, to że ulegnę pokusie. A może to już czas? Dzisiaj nie, dzisiaj u nas koło 30 stopni, to jeszcze trochę lato, a nie jesień. No, ja tylko popatrzę. Ja tylko popatrzę. No dobra, jestem lżejsza o 270 zł, bo kupiłam kilka wrzosów, ale bardzo ładne. Ziemię, nakrętki, chrupki. Dzisiaj trochę późny, ale szybki obiad. Mam tutaj łososia, którego zaraz wrzucę do piekarnika, a później biorę się za to. Końca co prawda jeszcze nie widać, ale pierwsze efekty tak. I co my tutaj mamy? W tym pojemniku, w tym naczyniu mam pomidory obrane ze skórki. Mój mąż mówi, po co wszystkie witaminy wyrzucasz? A tutaj mam tak, jak robiłam w ubiegłym roku, czyli pomidory ze skórką. Pomidory, rozmaryn, czosnek. Dodam zaraz oliwę z oliwek i będę to zapiekać 30-40 minut. Zrób ze mną pyszną zupę krem z dojrzałych pomidorów, którą można zamknąć w słoikach i cieszyć się jej smakiem zimą. To cudo to nie tylko zupa. Można później to wykorzystać do wielu dań. Na przykład będzie stanowić bazę do... Na dzisiaj koniec, 24 słoiki, za mało jak na zimę, na pewno będę dorabiać, ale nie wiem, może gdzieś za tydzień, za dwa. Jak na razie zmęczyły mnie te pomidory. Wypijam wodę i idę porobić trochę kroków na dwór.
Apelujemy o szacunek i kulturę w komentarzach.